Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy oponki, czyli pączki serowe. Mam tutaj dwadzieścia pięć deko sera, dwadzieścia pięć deko mąki, pół szklanki cukru, jedno jajko, pół łyżeczki sody. Składniki należy dokładnie połączyć. Dajemy cukier, jajko, mąkę i sodę. Należy ciasto wyrobić. Tutaj mam na patelni, rozgrzewam smalec. Ja oponki smażę na smalcu, w dużej ilości smalcu. Szczyptę soli. Oj, coś złośliwość rzeczy martwych, więc sól damy. Ja zawsze dodaję szczyptę soli. Ciasto należy bardzo dokładnie wyrobić. Początkowo wyrobię w miseczce, a później na stolnicy. Przełożę sobie na stolnicę. Składniki połączę dokładnie. Pączki serowe jest to szyb, szybki przygotowanie deser. Idealny do kawy. Ciasto się szybciutko robi, szybciutko smaży. Ja obficie posypuję cukrem pudrem i już mamy gotowy deser. Należy zawsze podsypać mąką. Ciasto szybciutko wyrobiłam. I teraz zawsze oprószamy stolnicę mąką, ponieważ ciasto nam się klei, a tak jest bardzo dobrze wyrobione. I tak wygląda nasze ciasto na oponki. Tłuszcz się mi w rondlu rozgrzewa, więc teraz będziemy wałkować i wycinać szklaneczką okrągłe kółeczka.
Ja wałkuję ciasto na centymetr, ponieważ moje oponki muszą mieć ładny kształt i wycinam szklanką kółeczka. Może sobie wezmę inną szklaneczkę, opłuczę sobie ręce i już będziemy. Tu mam szklaneczkę i już będziemy formować pączki. Wycinam takie kółeczka szklanką, a następnie mam tu do wydrążania jabłek, ale świetnie się sprawdza przy robieniu pączków. I wycinam kółeczka. Tak wyglądają pączki, oponki serowe. Odkładam na bok. Tutaj coś też wycięłam i zaraz będziemy smażyć. I jeszcze mam tutaj i tutaj. Pozostałe ciasto przewałkuję, przerobię, obsypię mąką i ponownie wytnę w kółeczko. Tutaj również. I tak do skończenia składników. Oponki już mam uformowane. Teraz je będziemy smażyć. Tu mam następną. To już jest ostatnia, ale też nadamy jej kształt i będzie. Tłuszcz się nam już rozgrzewa i będziemy smażyć nasze oponki. To już mi będzie niepotrzebne, więc to przełożymy na bok. A teraz będziemy, tłuszcz już jest Rozgrzewa się. Ja wezmę talerz i będziemy smażyć, wykładając oponki na ręcznik kuchenny. Sprawdzimy, czy już mamy. Zawsze wrzucamy kawałeczek ciasta. Jeżeli ciasto wypłynie, znaczy się, że tłuszcz mamy rozgrzany. Jeżeli ciasto jest na dole, to znaczy się, jeszcze musimy poczekać, aby nasze oponki miały odpowiednią temperaturę do smażenia. Musi, musi to być wysoka temperatura, ponieważ proces smażenia zawsze jest w wysokiej temperaturze. Teraz sprawdzimy następną. No już się zaczyna, więc można, tłuszcz jest dobrze rozgrzany, więc zaczynamy smażyć nasze pączki. Ciasto już jest, wypłynęło na powierzchnię, więc je wyjmuję i oponki się smażą w dużej ilości tłuszczu. Tak to wygląda proces smażenia na początku. Jak się zrumienią, obrócimy na i będziemy smażyć na złoto-brązowy kolor.
Oponki się bardzo szybko przygotowuje, także polecam. Przepis jest bardzo smaczny, nieskomplikowany, szybki w wykonaniu, idealny do kawy, do herbaty. Jeszcze sobie przygotuję cukier puder i obficie oponki oprószę cukrem pudrem. No już się bardzo ładnie smażą. Już je zaczynam pomaleńku przewracać na drugą stronę, aby się zrumieniły na drugiej stronie. Tak wyglądają już zrumienione, a teraz się smażą z drugiej strony. Oponki usmażymy na złoto-brązowy kolor. <clears throat> Smażymy w dużej ilości tłuszczu, na rozgrzanym tłuszczu, bo proces smażenia na tym polega, co by nasze oponki miały ładny kolor. No już się bardzo ładnie rumienią, ale jeszcze to chwileczkę potrwa.
Tak wyglądają nasze oponki, ale jeszcze chwileczkę, aby były chrupiące i brązowe. No, już będziemy oponki wyjmować, a następne włożymy. I oto oponki, czyli pączki serowe. Opruszymy obficie cukrem pudrem. Tak wyglądają gotowe do spożycia oponki.